Przyszłam wypuścić kury. Moje kury dostają na śniadanie serwatkę z jakąś tam resztką chleba, trochę twarogu. Bardzo to lubią, to jest ich ulubione żarcie. Przyniosłam im też ciepłą wodę, bo dzisiaj to taki trochę mróz jest. Ale wodę to postawię w innym miejscu, tam gdzie brojlery zawsze siedzą. O, tu się kurnik buduje, nie wiadomo, czy kiedyś się zbuduje. Jest ciepła woda dla brojlerów do picia. Muszę im teraz naszykować jeszcze ziarna. Dostaną pszenicę. No, kot się dorwał do kurzego żarcia. A, jestem kotem. Najpierw wypuszczę brojlery, bo te stare to nie dadzą się najeść spokojnie. Brojlery mieszkają w psiej budze, budzie. O, tam se siedzą, cieplutko mają. Dwa ostatnie. Poczekaj, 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 już otwieram. Dwa ostatnie zostały. No chodź. Chodź tutaj. Z ręki najlepsza pszenica, nie? Oj, biedny, nie wie, jak ma zaskoczyć. Jedz. Zawsze muszę dać trochę na początek osobno jedzenia, bo stare to im nie pozwolą się tutaj w ogóle dosiąść. O. Brojlery zostały ułaskawione. czterdzieści dwa zjedliśmy z ostatniego chowu, a te to tak jakoś się do nich przyzwyczaiłam, że zostały. Były najładniej opierzone ze wszystkich kurczaków. No i malutka? Malutka! Jedźcie, jedźcie, bo stare kury wypuszczę.
Stare je gonią. Co prawda nie tak bardzo jak normalne kurczaki, bo to takie dla nich dziwne. Niby kurczak ma trzy miesiące, niby malutki, a tak naprawdę jest większy od nich. Muszę dla koguta jeszcze przygotować jedzenie, bo kogut te zawsze z ręki je niestety. O, tu mu dam z tej miski. Przyjdzie, to dostanie. Kot najedzony. I na początku brojlery miały mieszkać tutaj z kurami w kurniku. Przez dwie pierwsze, zawsze przez dwa dni wieczorem je tutaj wkładałam, bo one nie wiedziały, co mają zrobić. Ale potem im było ciężko, w ogóle nie chciały same wejść, bo to dla nich za wysoko. One są grube, ciężkie, więc trudno im. Zejść to też za bardzo nie chciały, nie potrafiły. Schodziły, no ale długo trwało. A na trzeci wieczór ja <laughs> przyszłam szukać brojlerów, gdzie one są. Brojlerów nie ma. Szukałam wszędzie tutaj po tym całym ich terenie. Już myślałam, że są zjedzone, ale nie było nigdzie białych piór widać, więc nie mogły być zjedzone. I na sam koniec zajrzałam do psiej budy. Patrzę, a one tam siedzą. Co kurko biała? One za mną chodzą, bo one myślą chyba, że jestem ich kurą. O, jakie ładne. Będą jajka znosić za trzy miesiące. No i teraz mieszkają w psiej budzie. Jejku, muszę te stare kury wypuścić, bo im kot wszystko zje. Chwilę uwagi. O. O. I pierwsze co, to kury lecą do maślanki. Najlepszy skarb. Najsmaczniejsze żarcie. Do serwatki, co ja mówię, maślanki. Broiler korzysta z nieuwagi. Karmi się. O, i tak to wygląda. Stare kury przyszły, to zaraz białe będą musiały sobie pójść, ale jeszcze siedzą, jedzą. Przymrozek był dzisiaj. Woda pozamarzała, widzę, w misce. Ale tam mają w baniakach dobrą wodę. No i co, biała kurko? Przyszłaś do mnie? Potem coś ci dam jeszcze, przyniosę ci. No przyniosę, przyniosę. Przyniosę potem.
Śliczna. Tylko nie wchodź na mnie. O, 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 przyszła sobie dziób o mnie wytrzeć. Takie mam brudne kurtki zawsze. Następna przyszła. Muszę koguta nakarmić jeszcze, bo tutaj biedny czeka. Nie wie, co się dzieje, dlaczego go nie karmię. Chodź, kogut. Poczekam, tutaj skoczy na śmietnik. O, idzie, idzie. Jest. Lecę. Inaczej nie będzie, jak musi być z ręki karmiony. Za pszenicą szaleje. Śliczny. Białe pióro takie dostał jedno. Na ogonie. Co malutkie, tutaj już są. Koło mojej nogi. E, gęsi lecą. Ptasia grypa. <laughs> Mój mąż mówi, ptasia grypa leci. No. Gdzie mamy kury pod siatką. Ale potem i tak są wypuszczone, jak już jajka poznoszą. Malutkim tutaj sypnę, bo mi się kręcą pod nogami. Macie. No, malutki muszę jakiś przysmak poszukać zaraz. No dobrze, to na razie tyle, bo muszę się na nimi tak zająć na spokojnie. Oj, one bardzo wołają, żeby im coś dać. Z ręki oczywiście. Wszystkie te kury są z ręki nauczone jeść. To samo jedzenie po, podane w misce w ogóle nie smakuje. <laughs> Nie, kogut? Z miski to nie jest takie dobre. Biała. O, ten się denerwuje, bo on też chce z ręki. Tutaj będzie mi machał skrzydłami koło nogi. Też ci dać? To czekaj. Młodego tutaj zostawię na chwilę, a zaraz cię poczęstuję. Masz. Broiler przyszedł. Nie boi się. Troszkę się boi. Zaraz ci coś dam. Muszę się nimi zająć.